Wiele spraw rozpoznawanych przez sądy w postępowaniach cywilnych dotyczy tak zwanego prawa sąsiedzkiego, a więc relacji pomiędzy sąsiadami dwóch lub więcej nieruchomości. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o instytucji dotyczącej immisji, a więc regulującej m.in. kwestię właśnie rzeczonego prawa sąsiedzkiego. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film z cyklu o prawie bez krawata. Zdarza się, że na naszej nieruchomości doznajemy pewnych uciążliwości, które wynikają z tego, że nasz sąsiad korzysta ze swojej własności w sposób niekoniecznie taki, jaki byśmy chcieli, który daje nam się we znaki. Korzystając z nieruchomości, wiadomo, że nie wszystko ogranicza się tylko i wyłącznie do jej obszaru i obrębu. Pewne działania, które podejmujemy na naszej nieruchomości, skutkują bezpośrednio dla naszych sąsiadów. I tutaj dochodzimy do kwestii immisji, ale po kolei. Zasadą w prawie cywilnym jest to, że właściciel nieruchomości może korzystać ze swojej własności z wyłączeniem innych osób w granicach określonych społeczno-gospodarczym przeznaczeniem tej rzeczy. Jeżeli ktoś narusza zaś prawo własności w inny sposób, aniżeli pozbawienie właściciela możliwości korzystania z nieruchomości, właściciel może żądać przywrócenia stanu zgodnego z prawem i zaniechania naruszeń. Są to regulacje ogólne. Regulacją szczególną jest przepis artykułu 144 Kodeksu Cywilnego, który mówi wprost, że właściciel nieruchomości powinien powstrzymywać się od działań, które przekraczają przeciętną miarę, przy czym przeciętna miara określana jest zarówno społeczno-gospodarczym przeznaczeniem rzeczy, w tym przypadku nieruchomości, jak i stosunkami miejscowymi. A więc na czym to polega? Polega to na tym, że mamy dwie sąsiadujące nieruchomości. W obrębie swojej nieruchomości co do zasady każdy może robić to, co chce, ponieważ jest właścicielem. Natomiast jak wspomniałem na początku, pewne działania będą rzutowały na nieruchomości sąsiednie. Na przykład nadmierny hałas bądź jakieś nieprzyjemne zapachy. Możemy też mówić tutaj o jakichś uciążliwościach w postaci kurzu czy innych rzeczach, które dają nam się we znaki. I tutaj dochodzimy do kwestii immisji. Jeżeli na naszej nieruchomości doznajemy takich uciążliwości, możemy żądać od właściciela nieruchomości sąsiedniej, aby przywrócił stan zgodny z prawem i zaniechał dalszych naruszeń. Przywrócenie stanu zgodnego z prawem nie zawsze oznacza przywrócenie stanu poprzedniego. Może oznaczać tylko ograniczenie pewnych działań, które zostały już dokonane w taki sposób, aby nie przekraczały rzeczonej przeciętnej miary. Na przykład, jeżeli nasz sąsiad dokona nasadzeń w granicach swojej działki, do czego oczywiście ma prawo, ale nasadzenia te są tak wysokie, że zaczynają pozbawiać naszej nieruchomości światła, możemy żądać przywrócenia stanu zgodnego z prawem, a więc niekoniecznie usunięcia w całości tych nasadzeń, ale na przykład ich skrócenia do wysokości takiej, która nie będzie bezpośrednio oddziaływała na naszą nieruchomość. I to jest przywrócenie stanu zgodnego z prawem. W przypadku hałasu możemy domagać się, aby ten hałas był mniejszy, bądź by był rzadszy, mniej uciążliwy. I teraz w jaki sposób sądy badają to, czy ta przeciętna miara została przekroczona? Tutaj ważne są takie czynniki jak częstotliwość, natężenie, uciążliwość dla danej nieruchomości. Krótko mówiąc, musimy zbadać to, czy nasze odczucia są rzeczywiście obiektywnie uzasadnione, a więc czy to przekroczenie przeciętnej miary znajduje odzwierciedlenie, krótko mówiąc, przez osobę oceniającą sprawę obiektywnie. Nie decydują tutaj tylko i wyłącznie nasze subiektywne przekonania, że nam jest za głośno, że nam coś nie odpowiada. Tutaj musimy oprzeć się na kwestiach obiektywnych. Krótko mówiąc, jeżeli ktoś w sezonie grillowym od czasu do czasu urządzi spotkanie towarzyskie, które będzie ciut głośniejsze, no trudno mówić, aby przekroczył przeciętną miarę nieruchomości. Jeżeli natomiast te spotkania będą regularne, głośne, do późnych godzin nocnych, z dużym natężeniem hałasu, czy innych nieprzyjemnych dla nas okoliczności, możemy już mówić, że ta przeciętna miara została przekroczona. Dlaczego? Dlatego, że wiadomym jest, że jeżeli ktoś posiada działkę rekreacyjną czy budowlaną, rzeczą normalną jest to, że korzystając z tej działki będzie czasami mogło być troszeczkę głośniej. Ważne jest, aby nie przekraczało to tej przeciętnej miary. Musimy więc zachować umiar. Nie możemy przy pierwszej lepszej okazji, czy pierwszym głośniejszym zachowaniu naszego sąsiada od razu wytaczać postępowania o to, aby zaniechał jakichkolwiek spotkań towarzyskich i aby się na swojej nieruchomości nie poruszał, a najlepiej chodził w kapciach i się nie odzywał. Immisje, jak powiedziałem na początku, dotyczą kwestii przekroczenia przeciętnej miary. Musimy badać, jakie są stosunki miejscowe w danej miejscowości. Inaczej będziemy patrzyli na wykorzystanie nieruchomości, na przykład w miejscowości jakiejś, w jakimś kurorcie, gdzie powszechnie dokonuje się w sezonie, jest głośniej, więcej ludzi, większy ruch, a inaczej w miejscu, gdzie jest to odosobnione, jakaś agroturystyka albo uzdrowisko, gdzie wiadomo, że ludzie przyjeżdżają bardziej, aby odpocząć. Dlatego zwracam uwagę na te stosunki miejscowe. Często zdarza się, że ktoś, kto posiada już jakąś nieruchomość, jest zaniepokojony tym, że w sąsiedztwie coś się buduje i chciałby temu zapobiec, no bo wybuduje się, będzie więcej osób, będzie więcej hałasu, być może zasłoni mi widok z okna, zacieni mi trochę działkę i tutaj wchodzimy znowu w kwestię relacji prawa cywilnego i prawa administracyjnego.
Budowla czy prowadzenie procesu budowlanego odbywa się na podstawie pozwolenia na budowę, która jest instytucją prawa administracyjnego. Organ administracyjny bada, czy są spełnione warunki techniczne określone w rozporządzeniach, czy jest to zgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego i tylko na tej podstawie wydaje zgodę. Jeżeli natomiast ta budowla zaczyna nam przeszkadzać ponad przeciętną miarę, a więc na przykład nasadzenia, o których powiedziałem wcześniej, są tak wysokie, że zaczynają nam zacieniać nasz ogród. Ktoś postawił na granicy płot, który jest tak wysoki, że właściwie odgradza nas od światła słonecznego, od widoku i w ten sposób zdecydowanie ingeruje w naszą własność, to tutaj wchodzą w grę immisje i możliwość dochodzenia rzeczonych immisji czy zaniechania immisji na drodze postępowania cywilnego. A więc sama budowa, z czym wiąże się hałas, kurz, zwiększony ruch pojazdów, nawet budowlanych, nie jest przesłanką do tego, abyśmy mogli żądać zaniechania takiego wykorzystania nieruchomości sąsiedniej. Ponieważ właściciel tej nieruchomości ma takie samo prawo jak my do realizowania prawa zabudowy, a więc realizowania procesu inwestycyjnego. Co do zasady proces ten jest ograniczony w czasie, a więc trwa przez pewien okres czasu, jest związany z naturalnym przeznaczeniem tej rzeczy i tutaj nie sposób mówić o tym, aby ktoś prowadzący taką budowę rzeczywiście dopuszczał się naruszeń i aby można było żądać zaniechania tych naruszeń na drodze postępowania cywilnego. Sposób wykorzystania działki może mieć natomiast znaczenie. W jednym z orzeczeń sąd na przykład zakazał właścicielowi działki sąsiedniej, aby korzystał ze swojej nieruchomości ponad przeciętną miarę w ten sposób, że parkował samochody ciężarowe czy ciężki sprzęt budowlany bezpośrednio przy działce swojego sąsiada, gdzie wznosił urządzenia reklamowe na znaczną wysokość, które ograniczały widoczność działki sąsiedniej, czy też nie pilnował psów, które były stróżujące do tego stopnia, że przekraczały one granice swojej działki. I to jest klasyczny przykład immisji, które w orzecznictwie sądowym znalazły ochronę. Sąd w tym orzeczeniu, o którym mówię, nakazał właścicielowi działki usunięcie sprzętu budowlanego z pasa bezpośrednio przyległego do działki sąsiedniej, usunięcie reklam ponad określoną wysokość, nakazał sprzątanie po psach, które bezpośrednio przy działce sąsiedniej miały swój wybieg. Ponadto zobowiązał właściciela działki do zapobiegania temu, aby psy te przekraczały granice nieruchomości. Jak widać, sprawa wydaje się dosyć banalna, ale znalazła finał w sądzie. Co więcej, sąd uregulował te relacje pomiędzy sąsiadami w ten sposób, że wydał nakazy i zakazy, o których mówiłem przed chwilą. Co jeszcze może być immisją? Immisją oprócz nadmiernego hałasu, oprócz odoru może być na przykład promieniowanie elektromagnetyczne, które wytwarzają anteny.
Nadajniki, które są umieszczone na przykład na dachu, natomiast tu też musimy pamiętać o przeciętnej mierze. Wiadomym jest, że takie urządzenia muszą się gdzieś znajdować, tam gdzie jest dopuszczony plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie mogą być one posadowione. Natomiast jeżeli ich promieniowanie zaczyna mieć negatywny wpływ na nasze zdrowie, to oczywiście tutaj uruchamia się już znowu droga sądowa do zaniechania tego promieniowania w taki sposób. Ważna uwaga, na co zwrócił uwagę sąd w jednym z orzeczeń, że wykazanie związku pomiędzy promieniowaniem elektromagnetycznym a pogorszeniem stanu zdrowia musi być wykazane stosownym dowodem, a więc musi być bezpośrednio wykazane, że dokładnie to promieniowanie wpływa na określony stan zdrowia i co więcej, dowód taki nie może być inny niż dowód zbiegłego lekarza sądowego. Tutaj nie może wypowiadać się nikt posiadający uprawnienia techniczne, ponieważ stan zdrowia jest wyłączną domeną lekarzy. Więc jeżeli zamierzamy dochodzić tego typu roszczenia, musimy pamiętać, aby złożyć stosowny wniosek o przeprowadzenie dowodu zbiegłego lekarza, aby ocenił wpływ tego promieniowania na stan naszego zdrowia. Immisją jest również monitoring, który jest zainstalowany na częściach wspólnych nieruchomości, który został zainstalowany na przykład niezgodnie z przepisami, bez stosownej uchwały bądź zgody pozostałych współwłaścicieli, który może naruszać dobra osobiste. Pomiędzy immisjami a naruszeniem dóbr osobistych występuje też związek. Proszę zauważyć, jeżeli coś narusza nasze prawo własności, może też naruszać nasze dobro osobiste, na przykład prawo do prywatności. I tutaj te roszczenia mogą się krzyżować, o czym warto pamiętać. Różnica jest taka, że roszczenie o zaniechanie immisji może być dochodzone tylko przeciwko właścicielowi nieruchomości sąsiedniej. Natomiast roszczenie o zaniechanie dóbr osobistych jest roszczeniem, które może być skierowane do każdego, kto te dobra narusza. A więc również do osoby, która nie jest właścicielem nieruchomości, a tylko z niej korzysta. Kiedy również warto skorzystać z roszczenia o zaniechanie immisji? Na przykład w przypadku własności lokali, jeżeli ktoś korzysta ze swojego lokalu ponad przeciętną miarę, urządzając na przykład głośne imprezy, spotkania, puszczając głośną muzykę, ewidentnie utrudniając wspólne zamieszkiwanie, pierwszym krokiem, z którego warto skorzystać, jest roszczenie o zaniechanie immisji. Dlaczego? Dlatego, że co prawda, jak mówiłem też w jednym z wcześniejszych filmów, do obejrzenia którego oczywiście zachęcam, ustawa o własności lokali przewiduje możliwość skierowania sprawy do sądu o zlicytowanie takiego uciążliwego właściciela, czyli odebranie mu prawa własności lokalu. Natomiast jest to najdalej idąca ingerencja w prawo własności. Nie jest tak, że za każdym razem sąd się na to zgodzi, ponieważ ono pozbawia właściciela własności jego lokalu. A więc zanim zdecydujemy się na to i zanim stwierdzimy, że jest to faktycznie jedyna droga do tego, aby zapewnić spokój w naszej nieruchomości, powinniśmy wykorzystać roszczenie o zaniechanie immisji. A więc wezwać taką osobę do zaprzestania tych naruszeń, później ewentualnie złożyć pozew sądowy o nakazanie zaniechania tych naruszeń, a jeżeli to nie przyniesie rezultatu i będzie trudno to wyegzekwować, dopiero wtedy skierować sprawę o zlicytowanie tej nieruchomości właściciela. A więc o czym warto pamiętać? Immisje jest to korzystanie ze swojej nieruchomości ponad przeciętną miarę w sposób uciążliwy dla nieruchomości sąsiednich i znajduje się pod ochroną prawa cywilnego, gdzie właściciele mogą z tego typu instytucji korzystać. Jeszcze jedna ważna. Nabywając nieruchomość, warto również zapoznać się ze stosunkami miejscowymi panującymi w danej miejscowości. Jak wspomniałem, przeciętna miara jest oceniana również przy uwzględnieniu tychże stosunków. Dlatego też warto się dowiedzieć, jak do tej pory właściciele z tej nieruchomości korzystali. Jak ją zagospodarowywali, w jaki sposób dokonywali nasadzeń, jakie relacje panują pomiędzy sąsiadami, ponieważ może się okazać, że nasze przeznaczenie tej nieruchomości, czy nasze plany wobec niej mogą w jakiś sposób kolidować z planami sąsiadów. Oczywiście nie znaczy to, że musimy to zrobić bezwzględnie i absolutnie nie będziemy mieli możliwości korzystania z tej nieruchomości w sposób inny niż dotychczasowy. To oczywiście nieprawda, ale zawsze może to nam zaoszczędzić nieco kłopotów. Jeżeli na przykład planujemy nabycie nieruchomości na jakieś konkretne cele, na przykład na wynajem, na agroturystykę, na to, aby zwiększyć ruch na tej nieruchomości, no warto się dowiedzieć, czy nie będzie to problemem po to, aby po prostu uniknąć później ewentualnych sporów z sąsiadami. Na przykład w jednym z orzeczeń sąd wskazał, że jeżeli nabywamy nieruchomość niezagospodarowaną czy zagospodarowaną w określony sposób i dokonujemy rzeczonych nasadzeń w sposób odbiegający od dotychczasowego sposobu, wysokich, gęstych, utrudniających korzystanie z sąsiedniej nieruchomości, to musimy się liczyć z tym, że nasi sąsiedzi będą chcieli dochodzić ochrony swojego prawa w ten sposób, aby przywrócić ten stan zgodny z prawem i aby móc korzystać ze swoich nieruchomości. Podsumowując, immisje są rodzajem, instytucją prawa sąsiedzkiego. Umożliwiają nam dochodzenie zaniechań, które utrudniają korzystanie z naszej nieruchomości. Mogą być dochodzone przeciwko właścicielowi nieruchomości sąsiedniej. Immisjami może być hałas, może być odór, może być uciążliwe parkowanie, może być duży ruch, duże natężenie ruchu, czy też sposób na przykład parkowania na działce sąsiedniej w taki sposób, który utrudnia nam korzystanie z nieruchomości. Na przykład jeżeli nasz sąsiad stawia swój samochód ciężarowy przy granicy działki rurą wydechową w naszą stronę i zostawia na przykład włączony silnik, którym bardzo mocno nam utrudnia korzystanie z nieruchomości, zanieczyszcza powietrze, generuje hałas, to również jest immisja. Immisją może być monitoring zainstalowany wbrew naszej woli, czy też promieniowanie elektromagnetyczne.
Warto o tym pamiętać, warto wiedzieć, że takie instytucje przysługują, że możemy dochodzić ochrony swojego prawa własności również przed prawem własności innych osób, które korzystają w sposób przekraczający przeciętną miarę. Pamiętajmy o tym, aby te roszczenia czy ocena stanu była obiektywna, nie tylko subiektywna. Krótko mówiąc, tutaj sprawdza się zasada bardzo ogólna: żyj i pozwól żyć innym. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie i zapraszam do śledzenia kolejnych filmów. Pozdrawiam.